Skoro na Rosję takich, takiego ataku nie ma, mimo że jest napastnikiem, no to właśnie dlatego, że Rosja ma broń atomową, a Iran nie ma. Więc myślę, że Iran będzie tylko jeszcze bardziej zdeterminowany, żeby tę broń atomową w takim razie zdobyć, skoro jest to jedyna gwarancja, żeby Stany Zjednoczone nie bombardowały tego kraju, nawet w przypadku, kiedy jest napastnikiem, a tym bardziej, kiedy jest ofiarą. W związku z tym uważam, że to jest fatalna polityka. Jeszcze czekam, ażby się w Chiny w to wmieszały tam i zaczęły Iranowi pomagać tak, żeby tę wojnę przeciągać tak długo, żeby Stany Zjednoczone jeszcze nie, nie mogły dowieść tego, tego, tego konfliktu do jakiegoś sensownego końca. I w ten sposób no, załamała się ich dominacja na, na szczeblu światowym.
Czyli tak naprawdę, no mówi pan bardzo ciekawą rzecz, dlatego że de facto mówimy o tym, że Trump dał się wciągnąć Netanyahu w konflikt.
Ogon merda psem po raz kolejny.
Ogon merda psem, Netanyahu merda Trumpem w tym, w tym, w tym przypadku.
No tak, no Stany Zjednoczone twierdziły, że przecież nie wiedziały o ataku.
Dlatego, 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 że koneksje rodzinne są takie, dlatego, że są wpływy izraelskie takie w Stanach, dlatego, że
Takie są chyba wpływy. No to jest wielka zagadka tego świata, bo mhm. wydaje mi się, że to jest to całkowicie asymetryczne zaangażowanie. Ile waży Iran, mhm. ile waży Ukraina, ile waży Izrael na, na arenie międzynarodowej. No obrona Ukrainy wydaje się dużo ważniejsza z punktu widzenia układu sił.
no, dla nas na pewno.
Nie, ale tak globalnie, układ sił, tak ile to zmienia, gdyby przestawić ten, ten w cudzysłowie pionek ukraiński na stronę rosyjską, tak, a ile zmienia zniknięcie Izraela, załóżmy, dla, dla świata. No praktycznie nic nie zmienia, tak? A, a Ukraina jest bardzo dużym zasobem, który jeśli go Rosja pozyska, no to zupełnie zmienia układ sił w Europie.